Cześć, witajcie w wyzwaniu poliglotki. Już bardzo, bardzo szybko zbliżamy się do końca. Ja sobie obejrzałam oczywiście trzecią część tego filmu włoskiego, który tak mi się spodobał, z Vittorio De Sica. Trzecia część już tutaj chyba nie wiedzieli za bardzo, jaki wyraz dodać, więc się nazywa po prostu Chleb, Miłość i. I już niczego nie dodawali. A fajną rzeczą jeszcze w trzeciej części, oprócz cudownego języka, jest również to, że w tej trzeciej części gra Sophia Loren. I nauczyłam się też kolejnej porcji przysłów po włosku i chciałam się również tym razem y, z nimi z Wami podzielić, dlatego że są to takie przysłowia, które również można odnieść do nauki języków, więc może Was troszkę zmotywują. Wiecie, to są rzeczy, które powtarza się od setek, tysięcy lat, więc jest w nich tam jakaś mądrość. W każdym razie coś w nich musi być takiego, że ktoś je kiedyś wymyślił. Pierwsze przysłowie to Dio da ad ogni uccello un verme, ma non glielo butta nel nido. Co w tłumaczeniu oznacza, że Bóg każdemu ptaszkowi daje robaczka, ale nie wrzuca mu go do gniazda. W jaki sposób można to odnieść do nauki języków? Ano chociażby tak, że dzisiaj mamy zatrzęsienie różnych materiałów do nauki języków, mamy zatrzęsienie informacji w internecie, które właściwie są nieskończone. Więc mamy właściwie wszystko podane, co nam jest potrzebne do nauki jakiegoś języka, a bardzo często z tego nie korzystamy, bo nam się nie chce. Czasami może być też tak, że tego jest po prostu za dużo i trudno nam się jest zdecydować na jedną konkretną rzecz. Dlatego zdecydujcie się, te rzeczy tam są, wystarczy tylko złapać jedną i wymęczyć ją na wszystkie sposoby. Weźcie sobie na przykład artykuł z internetu, z jakiegoś portalu, z, jakiejś, z jakiegoś czasopisma albo chociażby nawet z Wikipedii na temat, który Was interesuje i przetłumaczcie go sobie, nauczcie się go opowiadać, napiszcie na ten temat jakąś rozprawkę, napiszcie, co Wy uważacie na ten temat. Możecie później również zbudować sobie zdania po polsku na bazie tego artykułu i później przetłumaczyć te zdania na ten język obcy, którego się uczycie. Po takiej intensywnej pracy z tym tekstem zobaczycie, że będziecie znać te wszystkie słówka i będziecie umieć powiedzieć dużo, dużo więcej rzeczy. Kolejne przysłowie to chi dorme non piglia pesci, co znaczy dosłownie, że kto śpi, nie łapie ryb. Oczywiście, jeśli się nic nie robi, to nie będzie również żadnego efektu. Więc sposobem na naukę języków nie jest informowanie wszystkich wokół, ja się uczę tego i tego, a tak naprawdę nic nie robienie, bo z tego efekty będą żadne. Trzeba się wziąć w końcu do roboty, moi drodzy. I kolejne przysłowie, moim zdaniem bardzo, bardzo trafne, jeśli chodzi o kwestię nauki języków obcych, to jest chi fa da sé fa per tre. To znaczy, że jeśli ktoś coś robi sam, robi właściwie za trzech, czyli efekt jest taki sam, jakby to samo zrobiły trzy różne osoby. I to tutaj moim zdaniem idealnie pasuje, dlatego że ludzie bardzo często liczą na to, że ktoś coś zrobi za nich i że ktoś im w czymś pomoże. Oni sami zrobiliby to dużo lepiej, gdyby mieli konkretne zadanie, gdyby się skoncentrowali naprawdę na tym zadaniu i nie prosili o pomoc innych, mówiąc, że ty mi pomóż, bo ja sobie z tym nie poradzę, tylko po prostu usiedli, skoncentrowali się i zaczęli pracować, to efekty by naprawdę były super. I kolejne przysłowie to chi la dura la vince, czyli jeśli ktoś wytrzyma, to wygra. Wiadomo, że nauka języka obcego to jest bardzo długi proces i czasami się nam wydaje, że już nie wiemy co dalej. Wydaje nam się, że jest to beznadziejna sytuacja, wydaje nam się przez cały czas i często mamy również rację na ten temat, że nie umiemy w tym języku się swobodnie porozumiewać, że coś jest nie tak, że nie, jeszcze nie było takiego momentu, żeby tak kliknęło, żebyśmy mogli powiedzieć, ok, znam ten język. Ale tutaj ważne jest, żeby nie odwracać się od tego, żeby próbować dalej, żeby cały czas posuwać się naprzód, chociażby nawet małymi kroczkami i w końcu się y, dokopiemy jakiegoś skarbu. Od dawien dawna już krąży po internecie taka grafika, że dwóch takich panów y, kopie tunel i kopie, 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 żeby dokopać się do diamentów i w końcu jeden z nich już jest o tyle przed diamentami i stwierdza, że to jednak nic nie da, odwraca się i odchodzi. I to jest właśnie to również z językami. Ale właściwie to można odnieść do każdej dziedziny życia. I kolejne powiedzenie już takie naprawdę, naprawdę językowe to val più la pratica che la grammatica. Czyli że bardziej liczy się praktyka w danym języku niż gramatyka. To oczywiście można odnieść do różnych y, obszarów życia, ale jeśli jesteśmy przy językach, to zostańmy przy tych językach i oczywiście gramatyka jest bardzo ważna, ale najlepiej uczyć się gramatyki używając tego języka i uczyć się jej w naturalny sposób, a nie w sztuczny. I teraz już ostatnie powiedzenie, takie troszkę smutne, ogni bel gioco dura poco, czyli każda dobra zabawa trwa krótko i to tutaj mogę odnieść do naszego wyzwania, które już się niestety kończy. Ale nie smutajcie się, bo może będą inne fajne rzeczy. No, jeszcze zobaczymy. Trzymajcie się, pa pa!